Silniki hydrauliczne PRESKO z podwójnym łożyskowaniem montowane są w maszynach rolniczych, leśnych i przemysłowych. Są dostosowane do pracy pod dużym obciążeniem i wszędzie tam, gdzie liczy się najwyższa płynność i niezawodność. Ich budowa świetnie sprawdza się w układach z dużym zapotrzebowaniem na moc i moment obrotowy, a użyte materiały gwarantują długą i niezawodną pracę. Najważniejsze cechy silnika. Silnik dwukierunkowy pozwala na pracę w obu kierunkach zależnie od kierunku przepływu oleju. Zastosowany zawór odprężająco-zwrotny ułatwia pracę silnika i realnie wpływa na jego stabilne funkcjonowanie w różnych warunkach obciążeniowych. Podwójne łożyskowanie w systemie Gerolor. Zastosowanie metalowych łożysk rolkowych wyraźnie ogranicza opory wewnętrzne, wycisza pracę, wyważa siły działające na silnik i znacząco wydłuża żywotność silnika względem popularnych silników z syntetycznymi wkładkami zamiast łożysk. Silniki typu B M dwa są odpowiednikami silników O M R, B M R oraz S M R. Charakteryzują się rozstawem otworów montujących wynoszącym sto sześć i cztery dziesiąte milimetra, wałkiem dwadzieścia pięć milimetrów z jednym klinem. Posiadają dwa porty z gwintem wewnętrznym jedna druga cala, a maksymalny przepływ oleju hydraulicznego jest w zakresie od czterdziestu do sześćdziesięciu litrów na minutę, zależnie od wydatku. Zwykle można je spotkać w maszynach rolniczych, zamiatarkach i małych taśmociągach. Są bardzo popularne ze względu na dużą wytrzymałość zamkniętą w kompaktowej obudowie. Silniki hydrauliczne typu B M pięć służą jako zamienniki silników O M S, S M S lub B M S. Posiadają cztery otwory mocujące o rozstawie siedemdziesięciu pięciu milimetrów oraz wałek o średnicy trzydziestu dwóch milimetrów z jednym klinem. Silniki posiadają dwa porty przyłączeniowe z gwintami wewnętrznymi jedna druga cala. Występują w maszynach, gdzie potrzebna jest większa moc i moment obrotowy względem urządzeń z zastosowanymi silnikami typu B M dwa. Grubszy wałek pozwala na większe obciążenie silnika i świetnie sprawdza się w takich urządzeniach jak wiertnice, mieszalniki do betonu czy mocne taśmociągi. Ich maksymalna prędkość i moment obrotowy są uzależnione od chłonności silnika i wynoszą od dwustu obrotów na minutę i pięciuset trzydziestu sześciu niutonometrów w przypadku silnika B M pięć o chłonności trzystu dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów sześciennych, do ośmiuset obrotów na minutę i stu dziewięćdziesięciu niutonometrów w przypadku silnika B M pięć o chłonności osiemdziesięciu centymetrów sześciennych. Ich maksymalny przepływ wynosi od sześćdziesięciu pięciu litrów na minutę do siedemdziesięciu pięciu litrów na minutę. Silniki hydrauliczne typu B M sześć są najmocniejszą grupą silników w naszej ofercie. Przeznaczone są do pracy w dużych mieszalnikach pasz i betonu, wiertnicach o dużej średnicy, rębakach i innych urządzeniach, gdzie najważniejszym parametrem jest wysoki moment obrotowy. Silniki tej grupy występują wśród innych producentów jako hydromotory typu B M T, O M Z T lub O M T. Posiadają cztery otwory mocujące o rozstawie stu piętnastu milimetrów oraz wałek o średnicy czterdziestu milimetrów z jednym klinem, co gwarantuje sprawne przeniesienie napędu na mocno obciążony odbiornik. Wyposażone są w dwa porty przyłączeniowe z gwintami wewnętrznymi trzy czwarte cala. Maksymalne obroty i momenty obrotowe silników z grupy B M sześć wynoszą od stu dziewięćdziesięciu sześciu obrotów na minutę i tysiąc trzystu osiemnastu niutonometrów w przypadku silnika B M sześć sześćset trzydzieści centymetrów sześciennych do sześciuset dwudziestu pięciu obrotów na minutę i pięciuset dziewięćdziesięciu niutonometrów w przypadku silnika B M sześć sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów sześciennych. Cała gama silników B M sześć posiada wałek czterdzieści milimetrów z jednym klinem. Maksymalny stały przepływ oleju w tej grupie silników wynosi aż sto dwadzieścia pięć litrów na minutę. Silniki dwuwałkowe to połączenie dwóch silników B M dwa. Posiadają one takie same wałki, otwory montażowe i stosowane są do zabudów autotransporterów takich jak Kässbohrer, Rolfo czy Groenwold. Zapraszamy na naszą stronę hydromech kropka e u.